Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wjeżdżamy w groch. Wczoraj w sumie zacząłem go, ale powiem wam szczerze, że muszę... Ojejku, gdzie to jest? Muszę... Co ja muszę? Zdjąć... Znaczy, czy zdjąć, czy opuścić sieczkarnię, żeby po prostu nie kosić tego, bo jak sami wiecie, w grochu to jest po prostu masakra. A jeszcze muszę przełożyć paseczek. Wszystko pasuje. Tak jest, tak jest. Przełożone, przełożone. Dobra, to zabieramy. Szkoda po prostu ścinacza, tak, na to wszystko i będę zostawiał później się sieczkę, zetnie orkanem jakimś. No i tyle, no i walczymy dzisiaj z grochem. Jakieś tam burze zapowiadają, więc lecimy z grochem, żeby później nie było żadnych problemów ze zbiorem, bo nie dość, że i tak już jest wywałowany po tej nawałnicy. Dlatego lecimy. Dlatego lecimy z grochem i tyle. O. Popkaszam sobie i wtedy będziemy już walić. Wczoraj wieczorem próbowałem zobaczyć, jak się wszystko ciągnęło. Nie dało rady już kosić, o takie kupy się robią i tyle. No nie, groch jest taką rośliną, że do określonej godziny, jak tylko troszeczkę wilgoci złapie, to już jest po koszeniu. O, i koniec, kropka. Dobra. A teoretycznie on powinien się tam leciutko, leciutko właśnie kosić, także wiecie, to nie jest jakiś problem ze zbiorem grochu, no ale wiecie, no sporo, sporo jest tutaj. No jeżeli jest stojący groch, to jest po prostu bajka, a jeżeli już tam troszeczkę leży, to już jest problem. Już jest problem.
O, i groch dosyć, o, suchutki to już nawet się nie ciągnie. Troszeczkę motowidła przyspieszymy, żeby zdążyły podrywać go. No i słuchajcie, i leci. Powoli. Wiadomo, tutaj będziemy obkaszać, także na początku jest tam troszkę mniej. Gdzieś go tam położyło, gdzieś przygnieciony bardziej był, ale ogólnie groch nie sypie najgorzej. No więc chyba się cieszyć, tak? Także tak to, słuchajcie, wygląda. Rzepaki mamy pokoszone. Tutaj z tego najgorszego gradobicia na tym polu, czyli z 26 hektarów. Średni plon z hektara jeszcze to na poziomie 400 kilo. Także tak to wygląda. Był tam taki jeden komentarz, troszeczkę się do niego odwołam, słuchajcie, bo to nie jest chyba, nie wiem jak to nazwać, żeby po prostu nikogo nie urazić. Nie jest to za przyjemne mówienie, że to nie jest żadna tragedia, tak? Ja nie po to sieję, uprawiam, żeby później ściągać z ubezpieczalni, tak? No i co mi z tego, że ubezpieczalnia mi zapłaci ten rzepak, wiadomo, no ubezpieczać trzeba, no bo na taką ewentualność zawsze trzeba być przygotowanym, no ale ja nie po to sieję ten rzepak, nie po to nakłady na niego robię, żeby plon był wyższy, żeby potem po prostu mi wytłukło go najzwyczajniej w życiu, tak? No nie po to ja to wszystko robię, walczę o plon, żeby później korzystać z jakby z ubezpieczenia, tak? No ja bym wolał zebrać z niego 5 ton niż 100% straty mieć w postaci gradu, tak? Grad przyjdzie, wybije i 100%. No, nie po to robię. Satysfakcja z wjechania kombajnem w taki rzepak to jest już super sprawa. I jeżeli ktoś twierdzi inaczej, no to ja szanuję, ale ja wolę Wolę jeździć po polu i to zbierać, niż dostawać pieniądze z ubezpieczenia, tak? A poza tym ja ubezpieczam na 4 tony, ubezpieczyłem na 4 tony, a ten rzepak mógł mieć potencjał większy, chociaż wiadomo, jaki ten rok był, ale no nikt nie wie, bo to, co my widzimy, a co w zbiorniku jest, to są dwa różne światy, tak? Tutaj nie można powiedzieć, a bo był kijowy, słaby był, to co ty chcesz? Nie, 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 to nie tak to się odbywa. Kurde, jest trochę tej słomy z tego, znaczy słomy, no słomy, czy tam resztek pożniwnych może w ten sposób, z tego grochu, nawet nie wiedziałem, że aż tyle może być, tak? No ale jest to jest. Świadczy to o tym, że groszek fajnie wyszedł, w tym roku był naprawdę, naprawdę dobry. No i położyła mi ta nawałnica ten groch. Położyła mi go i niestety nic na to nie poradzę.
Muszę zbierać to, co zostało z niego. Jeszcze tak jest, wiecie, pokręcony. Troszkę jest w tą stronę, troszkę jest w tą stronę. Tu by trzeba było tak jeździć, tu by trzeba było tak. Już ta pogoda, wiecie, zmienia się, no jest tak dosyć wietrznie. No, że wiaterek jest, to jest super, bo obsusza nam wszystko ładnie. No ale co z tego, jak on coś tam nam na wieczór przygoni. No i nie daj Bóg jakiejś kolejnej, jakiejś nawałnicy, czy czegokolwiek. Bo to są ogromne straty. Już by były. Pszenica, wiadomo, też jest ubezpieczona. Ja ubezpieczam praktycznie wszystko. Ale no tak jak mówię, nie po to robię, by później brać pieniądze z ubezpieczenia. Nie po to. Ja wolę kosić, jeździć po polu, być zadowolonym, mieć satysfakcję z tego, co z mojej pracy, z mojego wysiłku, trudu, który włożyłem, by ten plon był jak najwyższy, mimo wszelakich przeciwności. Po to to robię. Jeszcze raz się powtarzam, ale po to robię. Może jakiś ja jestem nienormalny, może wy uważacie inaczej, ale tak jest. Tak to wygląda. No tego groszku powiem wam, że dosyć fajnie leci, tak? Obroty mam niziutkie, bo ustawione na 640 tylko. No ale dmuchawka mam ładnie dmucha. Strat nie mam w ogóle, zobaczcie, ani na wytrząsaczach, ani na sitach. Także no ustawiłem, udało się mi ustawić go naprawdę, naprawdę dobrze. I ja robię tak, że ustawienia biorę z jakby z zalecanych ich ustawień, no ale słuchajcie, one są takie, że <laughs> po prostu są nie do przyjęcia przeze mnie. Może ktoś tam na tym bazuje, w sumie ja też bazuję, ale korektę wprowadzam swoją, tak? I jak widzę mniej więcej zmieniam, ustawiam, wiadomo, każdy groch, każda roślina jest inna, także tutaj nie ma co się porównywać i za każdym razem każdy u kogoś innego może to całkiem inaczej wychodzić. Słuchajcie, tak to wszystko wygląda. I cóż ja tu mogę więcej powiedzieć? Powtórzę, że żniwa rzepaczane mamy zakończone. No i tyle, no tak to w dniu dzisiejszym się kształtuje. Pszeniczki są jeszcze mokre, także no nie dam rady ich kosić, bynajmniej dzisiaj nie będę próbował, bo wczoraj przekaszałem ostatni rzepak, dokańczałem po gradobiciu, przyjechałem przez pszenicę, by wjechać w pole. Słuchajcie, 16,5, no to nie ma co tutaj kombinować, wymyślać. Nie ma jeszcze pogody, nie, roślina jest niedojrzała, więc Więc na razie daję sobie spokój z pszenicą. Jeżeli tylko będzie gotowa, to od razu w pszenicę wjeżdżamy. Mamy tutaj i dla Top Farmsu teraz, bo spółkę, znaczy Rolimpex przejął Top Farms, teraz dla Top Farmsu robimy materiał siewny. No i to w pierwszej kolejności jakby przyjdzie, bo jest po grochu, maszyna jest czysta, nie mamy innego obcego ziarna, znaczy jest to obce ziarno, czy tam nasiono, ale nie jakby z tej samej rodziny, grupy, tylko z całkiem innej. Zresztą groszek w pszenicy to nie jest żaden problem. Troszeczkę 7 gram glinu, 5 gram glinu i do widzenia. Czy jakakolwiek, chyba flufenacet czy metrybuzyna też jest w stanie go położyć. Chlorotorulon też jest w stanie go wyczyścić. Tudzież ewentualnie sama zima zwalczy go w 100%. I tyle. Słuchajcie, jak na razie to tyle. Może uda mi się coś z drona urwać. Muszę znaleźć jakiegoś chętnego do nagrania. Jeżeli tak, no to wiadomo, w filmie się pojawią ujęcia z drona, może coś więcej. Także na razie to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się, cześć!
Look at those palm trees dance.